Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony ByQ. No i jak widzicie, dzisiaj pogramy sobie w papierki, w Papers, Please. Stęskniliście się? Mam nadzieję, że tak. Cóż, ja do tej gry wracam, hmm, po sporej przerwie. Nie wiem do końca to, co się będzie tutaj działo. W ogóle nie za bardzo rozumiem nagłówek tej gazety. Wychodzi na to kolechiański oficjel był arstockim szpiegiem. Bo w końcu nie wiem, czy kolechianin był jakby szpiegiem, czy arstoczkanin był szpiegiem u nich. Nie mam z-, jakby pojęcia. W każdym razie dobra, nie jest to nic, co nas bezpośrednio dotyczy. Wow, pierwszego grudnia. Jak ten czas szybko leci, święta za pasem, ojej, choinkę trzeba będzie wstawić gdzieś tutaj. Dobra, co my tu mamy napisane? Inspektorze, tajny agent Ministerstwa Informacji został zdemaskowany. Ministerstwo Przepływu Ludności M P L zaoferowało swoją pomoc w charakterze łącznika. Spodziewajcie się dziś przerzutu. Cokolwiek znaczy przerzut. Dobra, spodziewać się mogę. Tutaj ostali-, ostatnio dostaliśmy karteczkę od Ezika, ale mnie to nie za bardzo interesi, mówiąc szczerze. Także no. Pierwszy nasz petent pod tytułem żołnierza tutaj pilnującego. No i ma do nas sprawę. Jestem strażnikiem, nazywam się Kaleńsk. No, bardzo pięknie, powiem ci. Ehe. Za dobrą służbę. No, płacą ci marne grosze. No tak jak wszystkim w sumie. <laughs> No właśnie. Słuchaj, też słabo ciągnę z tego biznesu. A, dodatek do żołdu dostajesz. No proszę. Mhm. Aha, no dobra, czyli dostaniemy pięć kredytów za każde dwa zatrzymania. Spoko, dzięki stary. Można się dogadać z tobą. Chociaż ogółem, no nie oszukujmy się, jakoś specjalnie więcej osób do aresztu niż powinienem, to raczej nie zamierzam posyłać, ale to inna sprawa. Dobra. Cel waszej podróży, jestem w trasie, tylko tędy przejeżdżam, czyli na momencie, chwila stary. Powiedziałeś, że przejeżdżasz, a tutaj masz odwiedziny. Rzekłbym nie. Aha, no super, się poprawił, dobra. Kody się zgadzają, Wiktor Reszetow. Reszetow, mężczyzna, dobra. Wygasa, nie zgadza się data wygasania. Sorry stary, nie wpuszczę cię. Dwie niezgodności, słuchaj, wybacz. Odmowa wjazdu. Stempelem przez twarz. Do, następny do przodu, kontynuujemy raz, raz, nie...
Opitać się. Dobra, tranzyt przez terytorium Arstoczki. Tranzyt czternaście dni, dobra, zgadza się, zgadza się, kody się zgadzają. Rizza Albarnowna, Albarnowna, dobra. To się zgadza, to się zgadza. Tego się nie sprawdzi. Impor Hajhan. Czy w Imporze jest Hajhan? Chyba jest Impor. Hajhan, okej. I co tutaj jeszcze? To, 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 pieczęć się zgadza. Ej! Zaraz, jesteś kobietą, nie facetem. Co to za pytanie, słuchaj. <laughs> Przeskanujemy cię, to nie będę się ciebie pytał. No, bo od tego zależy. Aha, no... Okej, kontrabandy nie masz i wygląda na to, że naprawdę jesteś facetem. Spoko. Do przodu i nie zawracaj gitary. Panie facecie z długimi włosami i żeńską twarzą. Dokumenty proszę, mam niewiele czasu. Okej, spoko, co to jest w ogóle? Zwyczaje godowe drobnego ptactwa wodnego Kolechi. Pełen raport. Lol, no nie za bardzo. Jeśli ktoś poprosi o dokumenty, daj mu ten komplet. Nie pomieszaj ich. Aha, czyli to jest ten przerzut, tak? Mam dać te, te mam zostawić. No dobra, to następny proszę. Zwyczaje godowe ptactwa, spoko. Dokumenciki. Kobieta, super, to tylko odwiedziny. czternaście dni, zgadza się, zgadza się. Tuna. Słuchaj, albo jesteś Tuna, albo jesteś Tuńczyk, albo jesteś Tina. Czyli taka maluczka. Mam wiele imion. Tak, jestem kim jestem. Jam jest kto jest. Dobra. Tina, Tuna, Obetkow. Ale i tak odciski palców trzeba sprawdzić. Dane zgodne, dobra. Czyli tutaj no nie mam się czego czepnąć. Tuna Obetkow. Dobra, wyglądasz w porządku, że, że masz, że masz dokumenty w porządku, więc idź. Sprawuj się dobrze. Następny proszę. Kim ty jesteś? Tranzyt. No dobra. <laughs> Jesteś tranzytem, spoko. Nie zamierzam wyjeżdżać na zawsze. No zaraz, wait, what? Chwila, moment. W ogóle to jak tranzyt, no to albo... A w ogóle da się tak? Brak powiązań, no stary, albo tranzyt, albo nie zamierza wyjeżdżać. Jak dla mnie to jest powiązanie.
No, <laughs> kurczę, niektóre ich błędy są takie dosyć mocno naciągane, ale spoko. Portret się zgadza, kobieta, wygasanie się zgadza, tranzyt czternaście dni, kody się zgadzają. Elin Gift trzy trzy trzy, pieczęć, pieczęć się zgadza, tylko czy w Antegrii jest Sant Mormero? Antegria, Sant Mormero, Mor czy Mar? Mar, dobra, czyli cię wpuszczam. Proszę bardzo, zielona piecząteczka. I nie zawracaj tyłka. Dziękuję bardzo, następny proszę, do przodu. Nie mi trężyć, zasuwać. No, dokumenty byś dał, facet. Mam wrażenie, że ci kolesie z Ministerstwa Informacji są jacyś tępsi trochę niż inni. Macie coś, co macie mi przekazać. No dobra, dałeś dychę, masz złe papiery i też tak sądzę. <clears throat> Nam, nam brać łapówek nie kazano. Dokumenty proszę, proszę bardzo. Wezwano mnie na spotkanie dyplomatyczne. No super, tylko że tak, Arstoczka. Dobra, zgadza się. To się zgadza. Dobra, Juli, Julia Ekatrina. O, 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 patrzcie. Znalazło coś. Moje dane, no dobra, odciski palców i do przodu. Jaka ona, jakie ona ma oczy w ogóle, takie totalnie nie za bardzo. Dobra, dane zgodne, a ej, ale tutaj nie masz tych. Sorry, słuchaj, areszt. Nie, nie ma takiej opcji, słuchaj, dostanę piątaka za ciebie, właściwie dwa pięćdziesiąt, ale lepsze, lepsze to niż nic. Właściwie wiesz, jedna czwarta lekarstwa dla dzieciaka. A na pewno skurczybyk mały zachoruje, one takie są. Dobra, True Glorian, przyjeżdżam z wizytą. Odwiedziny, kilka tygodni, no kilka tygodni to miesiąc. Bo nie jestem pewien, czy ta gra to dobra, okej. siedemdziesiąt osiem X S, extra small. No rzeczywiście, włosy ma w rozmiarze X, extra small. Martes William, William Mortes, dane zgodne, mężczyzna, Truglorian, Republia. Republia w Republii chyba jest Truglorian, no właśnie. Bardzo dobrze. Zadowalająco, zupełnie fatalnie siadaj pała. Dobra, co tu jeszcze mogę ci sprawdzić? Chyba nic, no co, no, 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 no kody się zgadzają, to się zgadza. Dobra, stary, leś, tylko nie zawracaj.
Oj, zaraz mi się czas skończy, ja tylko dziesięć obsłużyłem. No dobra. Republika Trójgrowa, odwiedzić przyjaciół, kilka miesięcy. Data się zgadza, kody się zgadzają, Jakub Wasinek się zgadza, mężczyzna, portret się zgadza, wszystko się zgadza. Proszę bardzo, lecisz dalej. Następne. A, wróćcie o szóstej rano. No lipa, ale spoko, dychacza zarobiliśmy. W ogóle matka, jak to dobrze mieć w końcu te spacje i taba do dyspozycji. Masakra była bez tego. Ale dobra, rodzince jest y, zimno, więc ich ogrzejemy, nie nakarmimy i nagle bach, sto piętnaście dolców. Czy jakiejkolwiek tam ich waluty, idziemy spać. sto piętnaście to całkiem dobra liczba. Polityka, kolechiańskie porządki, wielka czystka, seria zniknięć bez śladu. No to chyba dobrze. O, nasz szefo przyjeżdża z tego co widzę. Jeśli mamy coś na... No nie mamy, czyli jest ok. Dziś odwiedzi wasz szef Wydziału Operacyjnego we wschodnim Grestin. Grestin właściwie. Zachowujcie się godnie, niech żyje Arstoczka. No już widzę, że jakiś tępy czarny kutafon do mnie idzie. Także czekamy, co powie. Oczywiście ruska czapa. No w ogóle jest skurczybyk. To jest skurwensyn, serio. Wy jesteście tu inspektorem? No tak, to znaczy, że jestem za was odpowiedzialny. Super. Trzy upomnienia. Za dziesięć dni. Wow, no to wiemy, że jeszcze dziesięć dni przed nami. Niech żyje, niech żyje Arstoczka. W ogóle tak. Wyróżnienie za dostateczność. Za dostateczność. Z tego co wiem, to jest jeszcze za for excellence, za nieomylność praktycznie, ale ustalmy, że średnio się to opłaca, żeby tak żadnego powiadomienia nie dostać. Dobra. Co ona powiedziała? Pozostanę w Arstoczce sześć miesięcy i przyjeżdża ro-, do roboty. Praca sześć miesięcy. Że bardzo ważna do. To się zgadza. Kody się zgadzają. Petra Botski, Boteskin. Mikael Petra? To jesteś w końcu, to, to coś mi się tu... No, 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 przesłuchaj. One się nie zgadzają, mam dwa różne imiona, słuchaj. Aha, ale zaraz, to Michael i Petra to... Zaraz, nie. Ale Michael i Boteskin to są imiona? Myślałem, że Petra to imię. Tak trochę słabo. Ej, ale zobacz. Sorry.
Niestety, areszt, słuchaj. Bye bye. Won, w ogóle co oni grzeczni. No i już piątaka zarobiłem. Fajno jest. Następnego proszę. Dokumenciki. Pokaż. Fajny brodacz w sumie, taki uśmiechnięty nawet, nie? Z wizytą. E, na dwa tygodnie. dziewięć, no, to się zgadza. Artur. Dobra, za dużo tego. Dane zgodne, mężczyzna Truglorian. No fajnie, to się zgadza, to się zgadza. Dobra, dostajesz okejkę. Proszę bardzo. Na twarz też możesz dostać. Za, za brodę dostajesz. Okejka za brodę. No i co my tu mamy? Słuchaj, moja droga, a może ty byś... Słuchaj, ty nie masz przyjaciół, zacznijmy od tego, to już się nie zgadza. Gdzie to w ogóle wykryć? Nie możesz mieć przyjaciół z taką twarzą. Jaki paszport? No słuchaj, nie masz paszportu, to też ci nie mogę cię puścić, ale no kurde, jeszcze jedną niezgodność mam. Nie ruszasz się stąd? No to areszt. <laughs> Zaraz zobaczycie, co się stanie. Patrzcie tutaj, tutaj, tutaj patrzcie. Wpadnę w szał jak dziki tygrys, mam święte prawo przebywać w Arstoczce, wyłaź. Tygrysy nie żartują, <laughs> je karabinem przez gębę. O, to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Dla zapalonych czołgistów jest jasnym, iż tygrysy mają słaby pancerz. Także raczej cóż. Zamierzam pracować, długość pobytu, stratu tatu, co? Jakie pracować? Przecież ty tu masz tranzyt, stary. Z krzyżykiem na czole. No tak, jak już ci powiedziałem, o co ci chodzi, to możesz potwierdzić, nie? Dobra, A H X X U P H P H G jeden, dobra, zgadza się, pięknie. Wygasanie się zgadza, to się też zgadza, chociaż się kończy. Pablo Lesgar? Ej, kreska na czole ci się nie zgadza. Sorry, tutaj nie masz jednej kreski. Co, operację plastyczną przeszedłeś, tak? Dobra. Glorian Vantegri chyba jest, także. Ciekawe, co ten nasz ziomuś, ten, ten inspektor zrobił, znaczy w sensie, co myśmy zrobili z tym pliczkiem takim, co mieliśmy go sobie zachować. Słuchaj, tranzyt na terytorium Arstoczki, super, cieszę się bardzo, że masz takie marzenie i w ogóle potrzebę, ale nie masz zgody na wjazd, więc niestety ci tego nie mogę umożliwić spełnienia twoich marzeń. Tak, witamy w Arstoczce, wypierdalaj. <laughs> O, ezic, no siema.
Zaczynamy jutro, pozwól im przejść. No słuchajcie, no tutaj nie ma wielkiej filozofii, wystarczy ustawić to na kwadracikach i masz, i macie Stephen, Graile i jakiś ten drugi, no. I milion tam Mikhail Saratow, tak się to robi. Natomiast ja Ezikowi pomagać nie zamierzam. Także mało mnie to obchodzi. W ogóle jak on ma wielką japę. Matko ścięta. Stary, zajmujesz połowę ekranu. Jak większość youtuberów z kamerkami. Słuchaj, masa ci się nie zgadza. Ja wiem, że najpierw masa, później rzeźba, ale chyba całą rzeźbę w twarz żeś wpitolił, także słabo ci to wyszło. Julio Mateo. Może Julio czy Julio? Dobra, no ewidentnie ma trochę brzuchalka. Na pewno nie jaja mu jakby tutaj robią za, za to, co mu ciężar robi. Dobra, Paradizna sto siedemdziesiąt sześć, no to się zgadza. Daty urodzenia się zgadzają. Mateo Julio, Dystrykt Fardesto, zgadza się. Dobra, myślę, że akurat cały ten przypadek już tutaj rozkminiliśmy. Po prostu trzeba było ogarnąć jego wagę. <laughs> Nie takie trudne, nie takie proste zadanie, to? Taką wagę ogarnąć. Dobra. Peter Gorban. Słuchaj, to ci się nie zgadza, nie wiem, pierwsze na co spojrzałem. Tak trochę słabo, nie? Także słuchaj. Niestety, nie przepuszczę cię, stary. Niby czemu miałbym to zrobić. Chcesz ciekawe, co by się stało, może kiedyś spróbuję. Aczkolwiek nic nie oferował, pewnie żeton bym dostał. Ten gościu dziwnie wygląda. Jestem wysłannikiem dyplomatycznym. Dobra, Arstoczkę ma. Eee, to się zgadza. Zaraz. To też się zgadza, w sensie pieczęć. Facet, Boston, Republia Boston. Nie pamiętam, czy... Chyba tak, chyba jest Boston w Republii. Republia Boston. Dobra, jest. Pieczęć też się zgadza, przy okazji sprawdziłem. Na sto procent wygasanie. No tylko to jeszcze, imię ci mogę sprawdzić. Dane zgodne. No dobra. No to wjeżdżaj, stary. Proszę, proszę. Następny, następny, raz, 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 raz. To już mi się czas kończy. Dokumenty. Tranzyt, yy, długość pobytu czternaście dni. dwudziesty dziewiąty, dobra. To się je zgadza. Republia Las Rendi? Nie, zaraz, moment, chwila, bo... Les Renadi, Les Renadi, dobra, zgadza się, jest gites. D D D, kobieta...
Zdjęcie no w miarę, znaczy brzydkie, ale w miarę dane zgodne. No to słuchaj, no czego ja się mam przyczepić? Co ja tu mam szukać na siłę? Proszę bardzo, pieczątka w miejsce pieczątki. Nie sprawujcie kłopotów, wszystko na miejsce i zobaczmy rezultaty naszej ciężkiej pracy. Dobra, są głodni, nie jest im zimno, więc ich nie ogrzejemy. Leki dla syna kupimy. Wow, nawet tanie są, myślałem, że po dziesiątaku chodzą. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, myślę, że wystarczy w tym odcinku już wrażeń. W następnym e, oczywiście przejdziemy do kolejnego dnia. No i co? Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. A wy tam wiecie co robić, zajmijcie się komentarzami czy coś. Jakieś wpadki, mimo że wylistujcie jakieś głupoty, bardzo chętnie to poczytam. Cóż, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.